Cześć! Dzisiaj o reklamacjach. Reklamacje. Temat, którego nikt nie lubi, ale który prędzej czy później dotyka każdego, kto sprzedaje samochody. Jedni próbują je załatwić po swojemu, inni chowają głowę w piasek i udają, że problem nie istnieje. Są tacy, którzy próbują różnymi zapisami w dokumentach sprzedaży wyłączyć spo- swoją odpowiedzialność. Jest też grupa tych, którzy zainwestowali w dokumenty przygotowane, nie wiem, przez prawników i uwierzyli w to, że to droga do braku reklamacji, albo szerzej mówiąc, że to rozwiązanie, dzięki któremu będą mogli pozbyć się tak zupełnie roszczeniowych klientów. Jest też grupa tych, którzy obsługę reklamacji połączyli ze sprzedażą gwarancji i jeszcze potrafią wygenerować na tym dodatkową marżę. Ten odcinek jest dla Ciebie, jeśli jesteś jednej, w jednej z grup. Po pierwsze, jeśli zrozumiałeś już, jak ważny jest Twój czas i że masz go ciągle za mało, nie tylko w pracy, ale przede wszystkim na życie rodzinne, swoje pasje i zainteresowania. Po drugie, jeśli nie chcesz się uczyć wszystkich niuansów związanych z rękojmią i zastanawiasz się, czy nie lepiej, żeby zajęli się tym ludzie, którzy zjedli zęby na reklamacjach. Po trzecie, jeśli rozumiesz, że osiągasz o wiele lepsze wyniki, jeśli koncentrujesz się na tym, co w Twoim biznesie jest najważniejsze, czyli na sprzedawaniu samochodów. Po czwarte, jeśli dojrzałeś do tego, żeby zlecać różne działania w Twojej firmie innym i jeszcze potrafisz na tym zarobić. I po piąte, jeśli uważasz, że sam wszystko wiesz najlepiej, a najlepszym batem na klientów jest Twój prawnik, to ten odcinek jest szczególnie dla Ciebie, bo możesz się naprawdę zdziwić. Zanim ktoś zapyta, czy to nagranie będzie kryptoreklamą jakiejś firmy, to odpowiem, że jest podsumowaniem rozmowy z Darkiem Paluszkiewiczem, który zajmuje się reklamacjami w GetHelp. Ja w tym nagraniu porównam trzy możliwe sposoby obsługi reklamacji, bo możesz je obsługiwać sam, możesz korzystać z pomocy prawników, albo możesz sprzedawać samochody z gwarancją, a dodatkowo rozszerzyć współpracę z GetHelp o kompleksową obsługę reklamacji, a nie tylko awarii. Linki do współpracy i do całej rozmowy z Darkiem, która <laughs> może Cię zaskoczyć, znajdziesz w opisie tego filmu. Zainteresował Cię ten temat? Jeśli tak, to opowiem o tym, co ważne. Nie będzie tu prawniczego żargonu, będzie za to zimna kalkulacja, kasa, czas, stres, reputacja i skalowalność biznesu. A teraz przechodzę do konkretów. Przypomnę tylko, że jesteśmy na kanale AutoProfesjonalista, gdzie w sposób merytoryczny mówimy o sprzedaży używanych samochodów. Jeśli prowadzisz firmę w tej branży, to świetnie trafiłeś, bo znajdziesz tu mnóstwo inspiracji i gotowych rozwiązań, które od razu możesz zastosować w swoim biznesie.
Możesz również dołączyć do grona autoryzowanych sprzedawców programu Samochody z gwarancją, gdzie w sposób taki zorganizowany i przygotowany pomagamy sprzedawać używane samochody. Jeśli ten odcinek jest dla Ciebie wartościowy, to kliknij suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja przechodzę do konkretów. I zaczynam od cytatu Darka. Jeśli prowadzisz firmę, witaj w klubie, klubie ludzi, którzy mają reklamacje. I ma rację, bo każda sprzedaż samochodu to potencjalna reklamacja albo awaria, a każda awaria to potencjalny konflikt. Krótko mówiąc, jeśli sprzedajesz cokolwiek, to czasami klienci do Ciebie wracają z, z reklamacjami, którymi po prostu należy się zająć. To takie przysłowiowe unikanie tematu albo liczenie na to, że klient odpuści, moim zdaniem jest bardzo kiepskim pomysłem. W tym odcinku przeanalizuję trzy modele obsługi reklamacji. Samodzielna obsługa reklamacji przez sprzedawcę, współpraca z prawnikiem i zlecenie reklamacji firmie zewnętrznej, na przykład firmie gwarancyjnej typu GetHelp, która oprócz gwarancji bierze na siebie cały proces reklamacyjny. I zacznę tutaj od najbardziej oczywistej opcji, czyli tej pod tytułem reklamacje to ja sobie sam ogarnę. Jak to wygląda w praktyce? To jest najczęstszy model startowy. Sprzedawca mówi sobie, przecież znam klientów, mam z nimi dobre relacje, bo, byli, bo to byli tacy fajni ludzie, jak kupowali auto, więc sam dogadam temat. Scenariusz zazwyczaj wygląda tak. Klient dzwoni, że auto się zepsuło. Sprzedawca na szybko coś odpowiada, czasem na czuja. Niech pan podjedzie do mechanika i zobaczymy. Albo to normalne w tym modelu, albo jak pan kupował, to przecież wszystko działało, albo klasyk, <laughs> przecież to stare auto coś się musiało zepsuć, albo jeszcze lepsze. Panie, pewno źle pan jeździł, trzeba było nie piłować, to wszystko byłoby dobrze. I faktem jest, że jeśli klient jest spokojny albo da się przegadać, to jest szansa na ugodę. Jeśli klient jest nakręcony przez wiedzę z internetu, fora, znajomych albo prawnika, to, to konflikt się rozkręca. Sprzedawca zaczyna unikać telefonu, bo każdy kolejny telefon to coraz większy stres. Do tego dochodzi brak procedur, brak pisemnej odpowiedzi, brak dokumentacji rozmów, brak spójnej polityki. Jednemu klientowi dokładasz pięćset złotych tak po ludzku, drugiemu odmawiasz, bo go nie lubisz. Efekt? Chaos i duże ryzyko, że prędzej czy później ktoś cię przechytrzy, czegoś nie dopilnujesz, albo nieodpowiednio rozegrasz, rozegrasz całą sprawę, albo co gorsze, dasz się ponieść emocjom. Żeby było uczciwie, są realne plusy. Pierwszy to pełna kontrola nad decyzjami. Podejmujesz je sam. Dziś chcesz dopłacić klientowi trzysta złotych albo trzy tysiące, to dopłacasz. Jutro nie chcesz, odmawiasz. Zero pośredników. Drugi plus, brak dodatkowych kosztów. Za nic nie płacisz firmie zewnętrznej ani prawnikom. Masz tylko realne koszty napraw i ewentualne straty, ale te najczęściej liczysz dopiero po fakcie.
Trzeci to relacja z klientem. Jeśli jesteś dobrym sprzedawcą, masz dar do ludzi i naprawdę potrafisz rozmawiać, czasem da się taki konflikt po prostu przegadać i obrócić nawet yy, tą taką reklamację w tak klienta, który do Ciebie wróci. Plus czwarty to elastyczność, bo możesz dopasować się do sytuacji. Tu pomogę więcej, bo klient lokalny, tu mniej, bo klient dużo utargował i mało zarobiło, zarobiłem. Krótko mówiąc, to Twoja firma, Twój klient, więc robisz co chcesz. I tu zaczynają się schody, bo lista minusów jest dłuższa. Pierwszy, emocje zamiast procedur. Klient dzwoni wkurzony, ty odpowiadasz wkurzony. Emocje klienta mieszają się z twoimi i nagle zamiast logicznej decyzji masz słowne przepychanki, deklaracje bez pokrycia typu spokojnie, wszystko załatwię, a potem się okazuje, że nie załatwisz, bo do regeneracji miała być turbina, a jest jeszcze czyszczanie układu i D P F do wymiany, jeszcze do tego kasowanie błędów, do tego należałoby wymienić filtry i oleje, zrobić płukankę, a jak już mechanik zabrał się za robotę, to i rozrząd przy okazji pasowałoby wymienić. Obiecałeś, że załatwisz, bo wydawało ci się, że to kilka stówek i że te kilka stówek załatwi temat, a wycena robi się na parę tysięcy. No tak wygląda życie bez procedur i powtarzalnego procesu. Drugi minus to ryzyko prawne, bo, stan, bo standardowo, jak w dawnych czasach yy, wszystko załatwisz, załatwiasz na gębę, bez pisemnej odpowiedzi w terminie, bez udokumentowanych propozycji, bez rozpisania opcji naprawy, bez alternatywnego ko- kosztorysu. Jeden rzeczowy klient i to wszystko w sądzie obróci się przeciwko tobie. Klient będzie miał pisma z kancelarii, a ty swoje własne, bo ja pamiętam, że rozmawialiśmy przez telefon i mówiłem, że coś tam. Trzeci minus, niespójność decyzji. Jednemu klientowi, nie wiem, znajomemu, pomagasz ponad miarę. Innym mówisz nie. W małej miejscowości to się zemści. Jednemu naprawił, a mnie olał. To po prostu droga do psucia opinii. Czwarty minus to brak skalowalności. W taki sposób nie zbudujesz nic sensownego. Może się wydawać, że przy sprzedaży dwudziestu aut rocznie jeszcze to ogarniesz. Pytanie tylko, czy masz do tego wystarczająco dużo wiedzy. A jeśli już zbudowałeś fajną firmę w lepszych czasach, to nadal zapierdzielasz od świtu do nocy i nawet nie masz kiedy pocieszyć się kasą, którą już zarobiłeś. Bo jak sam nie dopilnujesz, to dupa. Strach wyłączyć telefon, nawet wieczorem. A w robocie zamiast szukać nowych aut i pilnować marży, siedzisz na telefonie i tłumaczysz różnicę między eksploatacją a wadą ukrytą. Piąty minus to koszt psychiczny. Wiadomo, twardziel z ciebie, a to coś, o czym nikt nie mówi, a co jest A co jest takim rea- tak, tak, takie zupełnie realne, to jest stres, napięcie, poczucie niepewności, nerwy. Jak dzwoni klient, który niedawno kupił u Ciebie auto. Po kilku takich latach takiej pracy perspektywa kolejnej reklamacji budzi niechęć do całego biznesu. Albo daje Ci więcej motywacji do tego, żeby wieczorem odstresować się przy szklaneczce czegoś mocniejszego. Niby kasa jest, no ale no właśnie. Sposobem na to może być współpraca z prawnikiem. Już wielu miało taki pomysł, że dobre dokumenty do sprzedaży, a przy okazji <laughs> przestrzegam przed tymi mocno reklamowanymi na Facebooku, bo, ta, bo sam dla analizy tematu kupiłem taki zestaw i raczej Ci zaszkodzą, bo na pewno nie pomogą. Zresztą kilka osób, które już skusiły się na zakup, poprosiły, żeby to gdzieś opisać, bo niby kancelaria prawnika, ale blokuje wszystkie trudne pytania. To tak trochę tytułem małej dygresji. Jeśli jednak będziesz miał ochotę takie dokumenty wdrożyć u siebie w firmie, to możesz się ze mną skontaktować, a odpowiem Ci, czy to ta kancelaria, o której wspominam. Ale tak wracając do tematu. Mamy opcję numer dwa, czyli mój mecenas wszystko załatwi. Oczywiście ta opcja w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków występuje wspólnie z tą samodzielną obsługą. Zazwyczaj zgłoszenie do prawnika pojawia się wtedy, kiedy klient wzywa do zapłaty. Pojawia się pismo z kancelarii klienta albo wpływa pozew do sądu. Sprzedawca myśli, nie znam się, ale mam prawnika, on mnie obroni. No brzmi to sensownie. Tylko że ta opcja też ma swoje plusy, ale ma też minusy. No bo plusy współpracy z prawnikiem, no to przede wszystkim pierwszy to jest taka, że prawnik no, zna prawo, zna przepisy, terminy, procedury, orzecznictwo, wie jak napisać odpowiedź na pozew, zna katalog roszczeń, rozumie pojęcia, albo przynajmniej powinien rozumieć pojęcie niezgodności towaru z umową, odróżnia obniżenie ceny od, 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 od odstąpienia od umowy. Drugi plus to może reprezentować Cię w sądzie. Nie musisz sam stać przez, przed sędzią i tłumaczyć się ze wszystkiego. Prawnik mówi za Ciebie, składa wnioski dowodowe, zadaje pytania biegłym. Ta opcja daje poczucie bezpieczeństwa. Często pozorne, no ale jednak. Dla wielu sprzedawców sama świadomość, że jest coś takiego jak mój mecenas, daje psychiczny komfort. Czwarty duży plus, na pewno dobry prawnik jest niezastąpiony w takich jednostkowych, trudnych przypadkach, gdzie chodzi o dużą kasę. Ma to sens wtedy, gdy masz jedną sprawę raz na kilka lat, bardzo skomplikowaną, z wysoką wartością sporu. W takim przypadku dobry prawnik, który specjalizuje się w motoryzacji, to po prostu skarb.
Trzeba też jednak zwrócić uwagę na minusy takiego rozwiązania, bo tutaj moim zdaniem dochodzimy tak naprawdę do sedna problemu, o którym rzadko mówi się głośno. Wiem, że to nie spodoba się prawnikom, ale musisz wiedzieć, że istnieje duży konflikt interesów. Twój interes jest prosty. Jak najszybciej, jak najtaniej, z jak najmniejszą ilością stresu zamknąć sprawę i wrócić do sprzedawania aut. Interes prawnika jest zupełnie inny, choć nikt ci tego wprost nie powie. Prawnik zarabia wtedy, gdy sprawa trwa, kiedy jest pismo, odpowiedź na pismo, kolejne pismo, opinia od biegłego, rozprawa, druga rozprawa, apelacja. Nie twierdzę, że prawnicy są źli. Twierdzę tylko, że ich model biznesowy opiera się na konflikcie, a nie na jego szybkim wyciszeniu. Ty marzysz o tym, żeby mieć święty spokój, a prawnik żyje z tego właśnie, że spokojnie nie jest. Drugi minus jest taki, że prawnik wchodzi do gry często dopiero wtedy, kiedy jest już za późno. Nie wtedy, kiedy klient pierwszy raz dzwoni z pytaniem, co teraz, tylko wtedy, kiedy jest już ostre pismo, wezwanie do zapłaty, pozew albo kiedy kolega z internetu doradził klientowi, że, jego, że tak naprawdę jedyną drogą jest sąd. I wtedy prawnik zaczyna działać. Tyle, że na tym etapie ty masz już na koncie brak odpowiedzi w terminie, brak kompromisowej propozycji na starcie w formie pisemnej, brak sensownej dokumentacji rozmów. Czyli w sądzie twoje ale ja rozmawiałem, ale ja oferowałem, ale ja proponowałem przegrywa z dowodami klienta, bo tu jest pismo z datą, tu jest wezwanie, tu jest ekspertyza, tu jest jakieś zeznanie świadków. Trzeci minus to wielu prawników no nie zna branży motoryzacyjnej. Zna kodeks, ale nie ma pojęcia, ile naprawdę kosztuje naprawa na częściach zamiennych, zgodnych z europejskimi normami. Że silnik za trzydzieści tysięcy w A S O można sensownie ogarnąć za cztery, pięć albo sześć tysięcy. Że klient często nie potrzebuje nowego wszystkiego, tylko sprawnego auta. Efekt? Z prostego tematu alternatora za tysiąc dwieście złotych robi się roszczenie na dziesięć tysięcy złotych, bo części tylko oryginalne, bo samochód zastępczy z wypożyczalni, bo utracone korzyści, bo klient nie mógł jeździć do pracy i tak dalej. Następny minus to koszty. Każde pismo, każde wystąpienie, każdy wniosek to konkretna kwota. Czasami jest tak, że naprawa auta na początku sporu byłaby tańsza niż jedna porządna batalia w sądzie z udziałem dwóch kancelarii i biegłego. No i jeszcze jedna rzecz. Prawnik nie rozwiązuje problemu system, systemowo. On nie buduje z tobą procesu obsługi reklamacji na przyszłość. On gasi pożar, który już płonie. Czyli jutro przy kolejnym kliencie znów startujesz z tym samym bałaganem. Dlatego uważam, że prawnik nie powinien być podstawowym sposobem na reklamację, ale ma swój sens, kiedy wszystko inne zawiedzie, gdy naprawdę trzeba iść do sądu, bo inaczej się nie da.
I tutaj dochodzimy do trzeciej opcji. Obsługa wszystkich reklamacji i całej obsługi tej posprzedażowej przez firmę zewnętrzną. Tak, wiem, że dla niektórych to brzmi jak herezja, ale dla części jak największa ulga ostatnich lat. No bo sprzedajesz auta z gwarancją zewnętrzną i dodatkowo zlecasz obsługę reklamacji firmie, która się w tym wszystkim specjalizuje. Na, w tym naszym przykładzie mówimy o GetHelp, bo z Darkiem rozmawialiśmy, rozmawialiśmy konkretnie o tym modelu. Ale mechanizm jest szerszy. Oddajesz obsługę posprzedażową, reklamacyjną, papierową i emocjonalną ludziom, którzy mają na to procedury, doświadczenie i krótko mówiąc całą firmę. Jak to działa od strony sprzedawcy? Sprzedajesz auto z gwarancją. Klient po awarii nie dzwoni do Ciebie, tylko do firmy gwarancyjnej. Tam ktoś odbiera telefon, prowadzi z nim rozmowę, tłumaczy zasady, kieruje do warsztatu, weryfikuje kosztorys, prowadzi cały proces, a na końcu jeszcze <laughs> załatwia Ci pozytywną opinię w internecie. Jeśli klient napisze pismo, straszy ręko, rękojmią, kancelarią, UOKikiem, te, temat też nie ląduje u Ciebie na biurku, tylko w dziale reklamacji Twojego partnera. Firma zewnętrzna bierze na siebie nie tylko awarię z gwarancji, ale też cały syf emocji i formalności, który normalnie spada na sprzedawcę. I tu zaczynają się realne plusy, bo po pierwsze to jest prewencja, nie tylko gaszenie pożarów. Firma, która widzi setki przypadków miesięcznie, dokładnie wie, jakie zgłoszenia rodzą najwięcej reklamacji i problemów, jak prowadzić dokumentację, jak klientowi wytłumaczyć działanie gwarancji, a dodatkowo ma narzędzia i przećwiczone procedury, które służą i sprzedawcy, i klientowi. To nie jest sucha teoria, to rzeczywistość, którą możesz zweryfikować na przykład w opiniach na Google, gdzie GetHelp ma dwa tysiące opinii ze średnią oceną bliską pięć zero. Po drugie, proces. Zamiast improwizacji, każde zgłoszenie jest przyjęte, na marginesie <laughs> mówiąc, nawet w święta i w środku nocy. Opisane, przypięte w C R M-ie, zamknięte z konkretną datą, decyzją i uzasadnieniem. Ty jako sprzedawca masz jasny status sprawy, dostęp do informacji, pewność, że ktoś, kto prowadzi od A do Z, że ktoś to prowadzi od A do Z. Po trzecie, no to inna motywacja niż u prawnika. To jest klucz. Dla firmy zewnętrznej, podobnie jak dla Ciebie, każdy dodatkowy telefon, każde dodatkowe pismo, każdy dodatkowy tydzień prowadzenia sprawy to koszt, a nie źródło dochodu. Im szybciej załatwią temat, tym lepiej dla nich. Im więcej zadowolonych klientów, sprzedawców, tym więcej gwarancji sprzedadzą i im mniej konfliktów, tym lepsze opinie w internecie. Dla nich konflikt to wydatek, dla prawnika to przychód.
Po czwarte, obciążenie głowy i, i takiego kalendarza. No bo zamiast wracać wieczorem do domu z myślą, muszę jutro odpisać temu od Tourana i zadzwonić do klienta od Audi, masz po prostu kogoś, kto robi to za ciebie. Ty masz czas na szukanie towaru, sprzedaż, yy, ogranicza-, yy, ogarnianie kosztów, podatków, dokumentów i swojej marży. Po piąte, taka lepsza pozycja, gdy sprawa jednak trafi do sądu. Nikt ci nie obieca, że z firmą zewnętrzną nigdy nie będzie pozwu. To byłoby kłamstwo, ale jeśli już do tego dojdzie, to w ręku masz pełną dokumentację całej sprawy, historię zgłoszeń, notatki z rozmów, konkretne propozycje napraw i rozwiązania konfliktu, wyceny, weryfikacje. Prawnik, który wejdzie na końcówce, nie zaczyna od pan opowie jak było, tylko od przejrzenia kompletnego materiału. A sąd, jak wiemy, lubi papier, daty, fakty i dowody. Oczywiście nie ma rozwiązań idealnych. Minus pierwszy, trzeba za to zapłacić. Nie ma magii. Gwarancja z rozszerzoną obsługą reklamacji kosztuje. Cała sztuka polega na tym, żeby nauczyć się wliczyć to w cenę auta, umieć obronić tą cenę, nauczyć się sprzedawać gwarancję klientowi jako wartość i nie traktować jej jak dodatkowy koszt. Dobra wiadomość jest taka, że klienci chętnie płacą za święty spokój po zakupie i widzą różnicę między słowną gwarancją, która zwykle jest pustą obietnicą Twojej konkurencji, a gwarancją od firmy zewnętrznej, yy, która działa i która ma dobrą opinię. Tylko trzeba tym klientom to mądrze wytłumaczyć. Minus drugi, oddajesz część decyzyjności. No, czasami firma powie, to zgłoszenie to nie awaria, tylko eksploatacja. Albo takiej usterki pana gwarancja nie obejmuje. Jeśli więc jesteś typem, ja wszystko <laughs> najlepiej wiem i sam ogarnę najlepiej, może cię to boleć. Ale to trochę jak z dobrym mechanikiem. Albo mu ufasz, albo dalej dłubiesz sam na podwórku. Minus trzeci, trzeba grać fair. Ten model działa wtedy, gdy sprzedajesz auta na takim normalnym poziomie ryzyka. Nie próbujesz przepchnąć wszystkich usterek na gwarancję. Nie wciskasz kupi-, kupującemu kitu, <laughs> że gwarancja działa zawsze na wszystko i mówiąc wprost, nie próbujesz rąbać takiej firmy i sprzedawać gwarancję tylko do tych aut, które, których naprawdę się boisz, albo jeśli z premedytacją sprzedajesz gwarancję tylko wtedy, gdy wiesz, że samochód jest już zepsuty. Jeśli ktoś oczekuje, że firma zewnętrzna będzie za wszystko płacić, bo ludzie, którzy ją prowadzą, niczego nie ogarniają, to się zdziwi albo szybko po prostu zakończy taką współpracę.
To co w końcu wybrać? Gdybym miał to wszystko podsumować w jednym zdaniu, powiedziałbym tak. Jeśli chcesz mieć rację, obsługuj reklamację sam i walcz w sądzie z prawnikiem. Jeśli chcesz mieć święty spokój, zbuduj system z firmą, która robi to zawodowo. Samodzielna obsługa reklamacji jest ok na początku. Wtedy, kiedy sprzedajesz mało, kiedy chcesz się uczyć, kiedy chcesz poczuć na własnej skórze, jak to działa. Prawnik jest potrzebny, ale jako specjalista od trudnych, jednostkowych bitew, a nie jako podstawowy sposób na klienta. Natomiast jeśli myślisz poważnie o swojej firmie i doceniasz ją, chce, chcesz ją rozwijać, to moim zdaniem warto skoncentrować się właśnie na tym, na rozwoju firmy, a bez zewnętrznego systemu obsługi reklamacji i gwarancji prędzej czy później po prostu dojdziesz do ściany. Dlatego właśnie nagrałem rozmowę z Darkiem z GetHelp, żeby pokazać, że jest trzecia droga między wszystko sam, a mój mecenas ich załatwi. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda to w praktyce i posłuchać człowieka, który tygodniowo widzi więcej reklamacji niż większość sprzedawców przez całą swą historię czy karierę w handlu, to w opisie tego nagrania znajdziesz link do całej rozmowy. Bo samochody mają się sprzedawać, reklamacje mają być obsłużone, a Ty masz mieć czas na życie. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, cześć.